No hej, nadszedł wreszcie ten dzień, czyli mamy kolejnego meal prepa i tak sobie pomyślałam, że początek roku, postanowienia noworoczne, diety pudełkowe i tak dalej, i tak dalej, więc to jest najlepszy moment na to, żeby zrobić sobie meal prepa z pudełkami. Zrobimy sobie pudełka na pięć dni. Niektóre będą zjedzone na świeżo, to znaczy ja Wam już kiedyś mówiłam, że ja robię jedzenie do lodówki na trzy dni, pozostałe dwa dni będą bazowały na tym, co zamrozimy. Tutaj mam rozpisane co i kiedy, tutaj mam przepisy, a tutaj zrobiłam sobie też taką karteczkę, gdzie mam wypisane, co będę robić po kolei, no bo wiadomo, chcę to zrobić w miarę tak sensownie, żeby, żeby wiadomo, wykorzystać maksymalnie to, że jest włączony aktualnie piekarnik, no żeby to wszystko czasowo nam jakoś tak sensownie wyszło. To starałam się, żeby to były takie w miarę zdrowe dania, w miarę takie zbilansowane, białko i tak dalej, ale no tutaj żadnych, nie bawimy się w żadne liczenie kalorii, ani nic takiego. No dobra, to zaczynajmy. Zapomniałam jeszcze wspomnieć, że to będzie, te wszystkie pudełka będą bezmięsne, nie będą wegańskie, bo będzie i ser, i jajka, no ale takie powiedzmy wegetariańskie. A przypomniało mi się to dlatego, że zaczynamy od tofu, które trzeba odcisnąć, żeby miało trochę taką lepszą konsystencję, więc wkładam sobie to tofu do praski. O. I to tak sobie chwilę postoi. Generalnie tofu najlepiej odciskać tak pół godziny, ale jak to będzie dla nas za długo, to po prostu wyciągnę je wcześniej. Myślałam też, na ten moment miałam zaplanowane gotowanie soczewicy, bo byłam pewna, że nie mam już tych małych puszeczek, a nie dostałam ostatnio w Lidlu, ale ostatnio opakowanie się znalazło, więc jestem bardzo szczęśliwa, bo nie chciało mi się w to bawić. Wiecie, że bardzo lubię serek grani, zresztą mam poświęcony jemu cały jeden film, który Wam tutaj podlinkuję, także tutaj też go nie mogło zabraknąć i zrobimy go sobie w dwóch wersjach. Pierwsza wersja będzie wytrawna i to będzie frittata z warzywami, z serem, a druga to będą muffinki, takie normalne muffinki owocowe na słodko. Muffinki idą do, do zamrożenia, bo będą na jeden z tych dalszych dni. Frittata będzie na dwa dni, także połowę, połowę zostawię w lodówce i połowa też pójdzie do zamrożenia. W misce rozbiłam już sześć jajek, teraz będę dodawać dwie szklanki e, serka grani. Muszę sobie przypomnieć, ile jest w opakowaniu. No dobra, wychodzi mniej więcej, że jedno opakowanie to jedna szklanka, może trochę mniej, ale, ale spoko, może tak być.
Do tego teraz dodam przyprawy, czyli to będzie po pół łyżeczki granulowanego czy mielonego, czy jak to się mówi, czosnku, tak samo z cebulą i jeszcze oczywiście sól. Do tego trochę pieprzu i teraz to wszystko wyrobię. Jak już to mam wymieszane, to do tego dodaję może najpierw warzywa i tutaj będzie pokrojona cebula i papryka. Akurat miałam y, rozkrojoną paprykę w trzech różnych kolorach, więc pomyślałam, że fajnie to będzie wyglądać. Y, Mam jeszcze szpinak. Rozmroziłam takie dwie kostki y, mrożonego szpinaku i rozmrożałam go też jednocześnie z czosnkiem, bo wiecie, że ja mam te zapasy takiego czosnku y, rozdrobnionego i, i zamrożonego, więc właśnie w przypadku takiego meal prepu bardzo się cieszę, że to mam i nie muszę tego czosnku obierać i wyciskać. I do tego jeszcze dodam starty żółty ser. Teraz biorę dwa naczynia żaroodporne, to są te naczynia z Ikei. Ja wam, ja Wam już pokazywałam kilka razy w moich prepach, bardzo je lubię właśnie dlatego, że są żaroodporne, więc można w nich piec, potem przykryć przykrywką, potem można w nich zjeść jeszcze, także naprawdę można oszczędzić na zmywaniu. Ja je tak trochę może psiknę tym olejem w sprayu. Aha, i jeszcze ja generalnie ten meal prep robię na jedną osobę, ale niektóre z tych posiłków będzie jadła ze mną córka, więc no czasami te proporcje będą takie dziwne, tak jak na przykład tutaj będę miała tą jedną fritatę, która będzie dla mnie, bo ona będzie jadła śniadanie w przedszkolu i myślę, że do, <gasps> przepraszam, jakby usłyszała, że mówię przedszkole w szkole i jakby myślę, że ona nie zjadłaby, bo to jest zbyt zielone i widać, że tu jest szpinak, więc do szkoły jej tego nie dam, ale w sobotę spróbuję jej to dać, dlatego na sobotę robię taką większą porcję. Też pewnie nie zje, ale, ale przynajmniej nie będę myślała o tym, że siedzi cały dzień w szkole głodna. I to zaraz pójdzie do piekarnika, ale najpierw jeszcze zrobię muffinki, żeby to się wszystko piekło razem. W muffinkach oczywiście, jak to muffinkach, będziemy robić osobno składniki mokre, czyli tutaj mam jajka, miód i dodałam jeszcze trochę ekstraktu z wanilii. A w drugiej misce wymieszam mąkę z proszkiem do pieczenia i cynamonem, potem wszystko to połączę. I dodam jeszcze, aha, i dodam jeszcze borówki mrożone.
No i oczywiście zaćmiło mnie, przecież tutaj jest jeszcze serek grani, żeby nie powiedzieć najważniejszy składnik. Tak patrzę, coś, czegoś tu brakuje, <laughs> same jajka i miód. Też masa wyszła trochę za sucha, no bo wiadomo, każda też mąka, szczególnie pełnoziarnista, ma jakieś tam swoje parametry, jeśli chodzi o wchłanianie płynów. Dlatego dodałam trochę więcej tego serka grani i jeszcze przypomniałam sobie, że miałam otwarty w lodówce skyr, który mi został z wczorajszego obiadu, więc stwierdziłam, że to jest dobra opcja, żeby się go pozbyć. Także dodaję teraz te borówki i będę wszystko wkładać do foremki. Na koniec jeszcze fritaty posypałam serem, bo w tym domu sera nigdy za wiele, a te muffinki jeszcze posypałam odrobiną dropsów czekoladowych i teraz wszystko trafia do piekarnika. A ponieważ fritata będzie się piekła znacznie dłużej niż muffinki, no to pomyślałam, że warto by było potem wykorzystać to miejsce w piekarniku, które się zwolni. I chciałam tutaj zrobić coś takiego naprawdę super szybkiego i łatwego, czyli owoce zapiekane pod granolą. Normalnie bym robiła jakąś taką samą, sama swoją mieszankę płatków owsianych z różnymi dodatkami, ale chciałam, żeby to było naprawdę bardzo szybkie, więc znalazłam taki przepis i to jest totalny eksperyment, nigdy czegoś takiego nie robiłam, nie mam zielonego pojęcia, czy to się sprawdzi, żeby użyć gotowej granoli i wymieszać ją z masłem orzechowym. Ja tutaj mam swoją domową granolę, którą robię w wolnowarze, także też nie wiem, czy, czy nie lepiej jakaś granola sklepowa by się nie sprawdziła, ale stwierdziłam, że po prostu spróbujmy sobie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj mam pokrojoną gruszkę i mrożone borówki, też już nic więcej nie chciało mi się bawić.
A skoro już wyciągnęłam tę swoją granolę, to zrobię od razu najszybszą i najłatwiejszą rzecz, którą będziemy dzisiaj robić, czyli po prostu słoik z jogurtem, z owocami i granolą. Mam jeszcze jedno opakowanie skyru. Ja chciałam kupić skyr waniliowy, ten z Pilosa bez cukru, słodzony słodzikami, ale niestety akurat był wykupiony, więc kupiłam zwykły i stwierdziłam, że sobie go dosłodzę sama. Oczywiście można by było też zjeść go po prostu nie na słodko, ale tak akurat miałam ochotę, żeby on był na słodko. Więc użyję sobie tych kropelek też bez cukru o smaku banana split. Dodałam cztery kropelki, teraz to sobie wymieszam. Tutaj na wierzch jeszcze wyłożę, mam trochę borówek. Tym razem nie mrożonych, tylko już świeżych. Mam takie małe opakowanie, nie chciałam ich marnować do rzeczy, które i tak piekę, ale tutaj tak na świeżo to pomyślałam, że jednak te świeże będą lepsze. I tutaj mam jeszcze, to jest taki słoik z Ikei, który ma jeszcze taki mały pojemniczek, więc do, tutaj dorzucę sobie tej mojej granoli. Gdzieś miałam łyżkę. Hmm, zgubiłam. Bo oczywiście nie chcemy tej granoli już teraz dorzucać, bo do jutra to nam rozmięknie ta granola, a jednak chcę, żeby była w miarę chrupiąca. Tutaj przy okazji w mojej granoli jest jeszcze, są rodzynki, są migdały, więc ona jest taka powiedzmy trochę ciekawsza. I to sobie kładziemy na wierzch, zakręcamy i mam taki gotowy mini posiłek na jutro. Kolejna rzecz, którą będę robić, to obiad, czyli tofu pieczone z warzywami. Tutaj już mam przygotowaną pierwszą część marynaty, czyli tutaj mamy sok z limonki, trochę oleju, czy coś tutaj jeszcze jest? Tak sobie patrzę teraz, nie. Do tego dołożę jeszcze czosnek, znowu to jest ten mój taki wyciśnięty, rozmrożony czosnek, rozmroziłam go w mikrofalówce. Tutaj mamy jeszcze mieszankę przypraw. Tak już sobie to przygotowałam wcześniej i teraz Wam powiem, co tutaj jest, tylko oczywiście muszę spojrzeć. E, tutaj mamy cebulę sproszkowaną, tymianek, e, słodką paprykę i wędzoną paprykę. Ja często robię tak, że jak w przepisie jest słodka, to częściej wymieniam na wędzoną, bo po prostu bardzo lubię jej smak. Jest cukier, a właściwie ja wrzuciłam erytrol. Co tu jeszcze mamy? Pieprz, sól i to wszystko.
I teraz zrobię tak, że najpierw sobie przygotuję tą marynatę. Postaram się to jakoś w miarę dobrze wymieszać. I połowę tej marynaty dodam do tych warzyw. Tutaj zostawię drugą połowę i dorzucę pokrojone w kostkę tofu. Kolejna rzecz, którą robię, to taka zapiekanka pizzowa z komosy. Ja generalnie za komosą, powiem szczerze, nie przepadam. Są dosłownie dwie rzeczy, które tylko z nią robią, robię i to jest jedna z nich. I tutaj mam ugotowaną komosę, którą wymierzała, wymieszałam z sosem do pizzy. Tutaj mam jeszcze dodatkowy sos do pizzy, którym zaraz wysmaruję foremkę, właściwie foremki. Ja oczywiście, żeby było szybciej, używam gotowego takiego sosu z puszki. Gdzie to jest? O, to jest coś takiego, Mutti. I teraz też przygotowałam dodatki. Czyli tu mamy oczywiście paprykę, pieczarki, czerwoną cebulę, oliwki. Zawsze dodaję do tej zapiekanki też salami, ale niestety nie kupiłam, bo byłam absolutnie przekonana, że mam w domu. Niestety nie mam. No ale trudno, będzie bez salami. Trochę za dużo tego nasypałam, zapomniałam, że to miały być dwie warstwy. Dobra, niech będzie tak. Tutaj mam mozzarellę light. I oczywiście zaćmiło mnie, miałam na dno dać tą komosę, ale mi się pomyliło. Nie ma to znaczenia, wrzucimy teraz. Po prostu te warstwy. Ja zawsze mam zresztą problem z takimi rzeczami, gdzie mają być warstwy. Zawsze mi się to myli, jakoś niestety nie, nie potrafię tego ogarnąć umysłem. Dobra, zrobimy tak, że komosa będzie w jednej warstwie, a potem powtórzę dodatki i ser. A nie pamiętam, czy wspomniałam, że komosa jest ugotowana w bulionie warzywnym, takim z proszku. Dobra, i chcemy, żeby ser był oczywiście na wierzchu, żeby się trochę przypiekł, więc teraz tyle, ile mi tu starczy tych dodatków, jako że je nierówno podzieliłam oczywiście. Dobra, bez sensu trochę, ale niech będzie. I to przykryjemy resztą sera. I zaraz wrzucę do piekarnika. Muszę jeszcze trochę poczekać, bo na razie mi się tam piecze to tofu z warzywami.
I kolejna słodka rzecz, którą zrobię, to będą gofry. Gofry pójdą częściowo do zamrożenia, też będą na dwa dni. I to będą gofry z tofu. Także tu już wrzuciłam kostkę tofu, jednego dużego banana. Dorzucam jeszcze, mam nadzieję, że mi się to wszystko zmieści, płatki owsiane, ale błyskawiczne. Jeszcze mąkę, proszek do pieczenia, erytrol, pół szklanki mleka. O, mam nadzieję, że to się troszkę spłynie i dobra, chyba powinno nam się to wszystko zmieścić. Jeszcze trochę oleju. Gdzie jest moja miarka? Dobra, będzie tu. I to teraz wszystko zmiksuję i będę smażyć gofrownicy. Powoli, powoli zbliżamy się do końca i mamy tutaj na kuchence dwie rzeczy, także teraz tylko mam nadzieję, że mi się nie pomyli, co jest do czego. E, tutaj mamy takie smażone ziemniaki z soczewicą i z warzywami. Znaczy na razie mamy tylko ziemniaki, które się podsmażały. E, to będzie takie śniadanie po prostu. I teraz dodaję do tego warzywa. Tutaj mam paprykę. W ogóle właśnie doszłam do wniosku, że jest bardzo dużo papryki w tym prepie <laughs> dzisiaj. No ale papryka jest pyszna. Mamy czerwoną cebulę, mamy pieczarki. Te pieczarki dorzuciłam tak naprawdę tylko dlatego, że po prostu mam otwarte opakowanie, muszę je zużyć. E, zaraz jeszcze wyciągnę mój magiczny, zamrożony czosnek, bo czosnek też się do wszystkiego przyda. Ustawiam minutnik na pięć minut i to na razie zostawiam. Teraz muszę wrócić do tamtego. Tam najpierw podsmażyłam cebulę. Aha, to będzie taka mm, soczewica też w sosie barbecue. Podsmażyłam najpierw cebulę, ale potem stwierdziłam, że po pierwsze chciałabym dodać pieczarki, ponieważ już mi ich niewiele zostało i chcę je po prostu w ten sposób zużyć, a po drugie chciałabym też dodać jakieś warzywo i żeby to nie była znowu papryka, więc pokroiłam drobno marchewkę. Co my teraz z tym mamy zrobić? <laughs> Już do tych obu dań sobie przygotowałam przyprawy. Mam dwie miseczki osobne na każde danie. Stawiam tak, żeby mi się nie pomyliło. Dobra, czyli tak, tu już mamy te warzywa w sumie podsmażone. Nie, dobra, niech się jeszcze chwilkę robią. I zaraz dodamy do tej patelni przyprawy. Już warzywa myślę, że są podsmażone, więc teraz dodaję przyprawy. I tutaj mamy, już sprawdzam, mamy dużo wędzonej papryki, jest czosnek, ten taki mielony, zioła prowansalskie, trochę gorczycy takiej zmielonej, suszonej i sól. I kiedy to już wszystko mamy w miarę dokładnie pomieszane, to dodam do tego puszkę krojonych pomidorów. O, <laughs> razem z przykrywką. I to się będzie teraz chwilkę gotowało. Do patelni po lewej dodaję teraz resztę składników, czyli melasę. O, pięknie się ciągnie. Muszę sobie umyć ręce, bo cała się pokleiłam od tej melasy. O matko, ciężko to schodzi. Dobra, jeszcze dajemy tutaj ocet jabłkowy, syrop klonowy. Tu w tym przepisie jest jeszcze ten sos Worcestershire, czy jak go tam się czyta, ale ja go nie dodaję, bo go nie mam. I jeszcze została nam łyżka keczupu. To sobie wszystko szybko wymieszamy, niech się trochę ta melasa rozpuści.
No już pięknie wygląda. E, teraz do tego daję jeszcze wodę i kostkę rosołową, bo miał być to bulion, a absolutnie nie będę się bawić w gotowanie teraz bulionu. Zrzucam to, mam nadzieję, że to się w miarę szybko rozpuści, a w tym czasie zajmę się mm, drugą rzeczą. I co ja z tym muszę jeszcze zrobić? Ja tu chyba muszę dorzucić tylko soczewicę i tutaj, ponieważ potrzebujemy już ugotowanej soczewicy, to znaczy nie, przepraszam, nie tylko soczewicę, tylko jeszcze przyprawy. Także wrzucam tą moją mieszankę przypraw i tutaj z kolei mamy czosnek, znaczy nie, przepraszam, czosnek był mm, świeży, mamy kolendrę i kumin. I jeszcze tutaj potrzebuję tej soczewicy w puszce, którą już wyciągnęłam z puszki, odcedziłam, przepłukałam. To jest akurat brązowa soczewica. To sobie wszystko wymieszam i to już tak naprawdę jest gotowe. Wydaje mi się, że ta kostka rosołowa już się rozpuściła, przynajmniej nigdzie jej nie widzę, więc teraz wrzucam szklankę brązowej ciecierzycy, wymieszam, przykryję i to się będzie gotowało czterdzieści pięć minut. Zbliżamy się powoli do końca, zresztą nawet widać, że zaczęło się już u mnie ściemniać. E, tutaj mamy bowla w takim fajnym, zamykanym lunchboxie do właśnie bowli. E, I tu mamy także, tu jest takie pudełeczko, wyjmowane zresztą, na sos, w tym przypadku hummus. Ja akurat użyłam oczywiście hummusu gotowego, takiego z suszonymi pomidorami z Lidla. Tą podziałkę też się wyciąga, e, także można porozdzielać pewne rzeczy. To też jest fajne do sałatek, że można sobie potem wymieszać wszystkie składniki. I tutaj skorzystałam z tego tofu, które upiekłam do jednego obiadu i część tego tofu wzięłam sobie do tego bowla. E, tutaj mam jeszcze pomidora, ogórka, to jest konserwowa papryka, oliwki i ogórek kiszony. E, I myślę, że albo zjem to tak, albo sobie do tego rozmrożę jakiś chleb, czy zrobię jakiegoś tosta. Mam też jeden posiłek, którym będą kanapki z humusem i z warzywami, a ponieważ tutaj tych warzyw mam dużo, ja tego nie zjem wszystkiego na jedną, na jeden posiłek, to po prostu zjem z tego bowla tylko część tych warzyw.
Resztę warzyw i resztę tego humusu, która mi została w opakowaniu, zostawię, rozmrożę sobie kanapki i zrobię sobie po prostu kanapki. I mamy wszystko gotowe. Zajęło mi to trzy godziny, więc jestem wyczerpana, ale mam jedzenie na pięć dni, a nawet dłużej. I zaraz Wam dokładnie powiem plan, żeby było wiadomo, co po kolei będę jeść. Także na śniadanie pierwszego dnia mamy fritatę, tą jedną pojedynczą, bo to będzie porcja tylko dla mnie. Potem mamy porcję jedną, czyli połowę z tego, porcję gofrów, którą zjem sobie, myślę, z jogurtem. Jak będę miała jeszcze te świeże borówki, to jeszcze z borówkami. Drugą porcję zamrażam. Na obiad pierwszego dnia będzie jedna z tych zapiekanek z komosy. Jedna dla mnie, jedna dla młodej i zobaczymy, czy zje. Raczej zakładam, że nie zje. Na śniadanie drugiego dnia będą kanapki z humusem. To humus zostawiłam tę drugą porcję w kuchni. Potem będą te owoce zapiekane pod granolą. Muszę powiedzieć, że całkiem fajnie to wyszło. Na obiad drugiego dnia będą te, gdzie to mamy? To tofu pieczone z warzywami, z ziemniakami. Także to jest, ponieważ tam są i, i, i węgle, i warzywa, i jest białko, więc to jest taki, powiedzmy, kompletny posiłek, który wystarczy podgrzać. To jest oczywiście porcja też dla mnie i dla młodej, taka trochę większa. Na śniadanie w środę zjemy sobie tosty. Tak jak Wam mówiłam, mam zamrożony chleb tostowy, który rozmrożę z tą soczewicą w sosie barbecue. Tej soczewicy w ogóle wyszło bardzo dużo, także to jest tylko część, nie, nie przyniosłam wszystkiego, bo już mi się nie chciało tego targać, więc to wszystko pomrożę w takich małych porcyjkach. Trzeciego dnia na drugie śniadanie zjem sobie ten jogurt z granolą i z owocami. Potem na obiad będzie ten hummus bowl. Na czwartego dnia też będzie frittata, tym razem ta większa porcja, bo właśnie planuję się z młodą podzielić nią. Potem zjemy na drugie śniadanie te muffinki, które wyszły, słuchajcie, przepyszne. Są naprawdę wspaniałe, fajnie ten serek grani dodaje takiej kwaskowatości do nich. No, obawiam się, że jak ich zaraz nie zamrożę, to, to niestety długo nie, podży- nie pożyją. Także to już właśnie są ta frittata druga, te muffinki, to jest to wszystko, co będzie zamrożone. Tak samo jak ostatnia porcja tej zapiekanki z komosy. A ostatniego dnia na śniadanie będzie ta soczewica z ziemniakami i z warzywami. Jak widać, wyszła większa porcja. Ja raczej z założenia tą drugą zamrożę, bo no młoda praktycznie na pewno tego nie zje, więc zamiast potem wyrzucać takie <laughs> nadgryzione, to, to po prostu od razu drugą porcję zamrożę. Także jak widzicie, tutaj wyszło jedzenia nawet więcej niż tylko na te pięć dni. Na drugie śniadanie również będą gofry rozmrożone, też pewnie z jakimiś dodatkami. A na obiad będzie ten pieczony ziemniak z tą znowu soczewicą w sosie barbecue. Ja sobie mogę na przykład odgrzać te ziemniaki w airfryerze i potem polać tą soczewicą. Także bardzo fajnie to wygląda, wszystko jest bardzo apetyczne. Dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie, czy warto było siedzieć trzy godziny w kuchni, żeby mieć tyle jedzenia, żeby przez pięć dni kompletnie nie martwić się gotowaniem, czy jednak trzy godziny to jest za długo, niezależnie od efektów. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.